Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc październik dla urodzonych w znaku Byka. Energia miesiąca października, Król Monet. Miłość, związki, partnerstwo. Karta śmierci dołożę, bo tu jest jakaś transformacja, więc... O. I trójka mieczy. I sprawy zawodowo-finansowe, umiarkowanie. No drogi byku, myślałam po wyciągnięciu pierwszej karty, że będzie to taki fajny, bardzo super czas, super, super miesiąc. No niestety, Król Monet mm, kończy. I tu widać od razu, że w uczuciach coś się zmieni, coś się transformuje, coś się może pokończyć. Niektóre związki mogą się rozpaść, niektóre związki mogą się pokończyć, niektóre związki mogą się zmienić, ale ponieważ dołożyłam trójkę mieczy, trójka mieczy to jest złamane serce, to jest, są łzy, to jest rozpacz, to jest jakaś, no, jakiś zawód e, miłosny. Fakt, że ona też mówi o kierowaniu się rozumem, nie sercem, ale w związkach i w uczuciach, w partnerstwie, mm, no to jest takie, mm, to już jest taki racjonalizm, to już jest rozsądek, który wchodzi e, zamiast miłości, zamiast pożądania, zamiast e, takiej dobrej, ciepłej, serdecznej relacji, już tutaj takie um, bardzo dużo przemyśleń, bardzo dużo myśli, bardzo dużo analiz e, i tak, tak jak powiedziałam, um, związek z rozsądku. Czyli wasz związek, można by powiedzieć, że jeszcze będzie trwał, ale on się zmieni. Król, znaczy król monet kończy kolor, więc dużo rzeczy się pokończy w waszych związkach. Mogą się też związki, tak jak powiedziałam, skończyć, ale mogą być też relacje, które się zmienią, które w jakiś tam sposób ewolu- ewoluują, ale niekoniecznie w tą dobrą stronę, czyli ku sobie, tylko wręcz przeciwnie. Tu będzie, będziesz się, drogi byku, w związkach zastanawiać. Karta Króla, Króla Monet w ogóle mówi o bardzo dobrych finansach, o sprawach bankowych, o sprawach pożyczki, o tym, że y, część z Was na pewno podniesie swoją wartość. Y, Doceni siebie jako siebie, doceni, doceni to, co ma, doceni, doceni przede wszystkim siebie, tak? Tu są też właśnie może tu postawione granice, które, które gdzieś tam w końcu wyznaczysz i dlatego to wszystko będzie taka ewalu- ewaluacja, ewe, ewe, ewolucja też, przemiana w waszym, waszym życiu uczuciowym.
Mocna karta, jeśli chodzi o finanse, pracę i w ogóle, natomiast no, mówię, kończąca wiele etapów w życiu związkowych. W pracy, jakby powiedzieć, umiarkowanie, czyli nie ma ani wielkich wzlotów, ani strasznych upadków. Są tu mogą być dwa źródła utrzymania, dwa źródła finansowania. Spokój, cisza i równowaga. O tak, bo to jest umiarkowanie jest również zwane równowagą, więc równowagą, równo, równowagę można osiągnąć i osiągniesz. Czyli będziesz i umiał pracować, i umiał odpoczywać i w pracy też będzie wszystko w porządku. Tak jak powiedziałam, trochę nudno, trochę spokojnie, no ale po tym, co na przykład w związku y, może się u Was wydarzyć, to może się okazać, że ten spokój chociażby z zawodowego punktu widzenia będzie bardzo dobry. Trójka mieczy może przeminąć. Trójka mieczy, owszem, po łzach, po bólu, może po jakiejś kłótni, e, ona przeminie, tak? Ona, ona w końcu, ona w końcu się w jakąś tam, którąś stronę się zrobi. Nie wiem jaką, może dołożę, ale yy, wydaje mi się, że karta związków. Gwiazdę. Słuchajcie, ona da nadzieję. Po, po tej rozpaczy, po tym bólu w jakiś tam sposób się, yy, yy, jakby to powiedzieć, yy, może nie odrodzi, tak? Ale yy, da jakąś nadzieję na to, że na tą lepszą przyszłość, yy, mądrzejszą przyszłość. Ona, karta gwiazdy daje też spokój, czyli wiecie, może być tak, no przecież w każdym związku są jakieś lepsze dni, gorsze dni, są i kłótnie, są i rozmowy ostrzejsze. I w każdym związku są dwie osoby, tak? Każda może widzieć w jakiś sposób inny trochę waszą relację. Oby się nie pokończyło, bo... Ale pokończy się pewien etap, tak? Pokończy się pewien etap. Może to też jest dla Was będzie dobre, bo naprawdę nabierzecie własnej wartości, zobaczycie swoją własną wartość i docenicie swoją własną wartość. I to jest też bardzo ważne, jeśli chodzi o relacje, stosunki. W pracy też, bo słuchajcie, wartość nie tylko się liczy osobiście, czyli doceniam, że mam ładne nogi, czy doceniam, że, że nie wiem, czytam świetne książki i umiem porozmawiać na każdy temat, ale również doceniać swoje, swoją własną wartość, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Czyli jestem specjalistą, tak? Jestem wartym e, człowiekiem, który umie więcej niż inni, albo umiem rozwiązywać problemy, albo właśnie zachowuję spokój w sytuacjach stresowych. W każdym razie no, idą jakieś przemiany, idą jakieś zmiany, dużo wewnętrznych y, y, zmian i przemian. Miesiąc na październik, tak? Wszystkiego dobrego.